Most przez Odrę w Brzegu Dolnym prawie gotowy, a to oznacza, że funkcjonująca tam przez lata przeprawa promowa straci rację bytu. Co jednak zrobić z ludźmi, którzy tam pracują i co począć z ostatnim dolnośląskim promem? Pytania stawia Jadwiga Jarzębowicz.
To ostatnia przeprawa promowa na Dolnym Śląsku. Kilkadziesiąt kursów na dobę. Skutecznie, choć powoli, mieszkańcy wsi Głoska docierają do pracy, szkoły, lepszych sklepów po drugiej stronie Odry.
Jest potrzebny ludziom, nie? Mimo tego mostu, nie? Który tam będzie gdzieś w październiku dopiero, nie? Prawdopodobnie otwarty, ale uważam, że ten prom powinien zostać, nie? Nawet chociażby ludzi przewozić pieszych.
Prom to zakład pracy. Spółdzielnia socjalna Przystań została stworzona specjalnie do jego obsługi, a wołowskie starostwo oszczędziło natychmiast prawie połowę na kosztach utrzymania promu. Teraz wreszcie można zupełnie pozbyć się kłopotu.
Dla mnie jako inżyniera drogownictwa naturalną sprawą są przeprawy mostowe przez rzeki. Dlatego promy no bardziej w celach turystycznych, rekreacyjnych.
Im wyżej i dalej pnie się most przez Odrę, tym bliższy jest koniec spółdzielni Przystań.
Dalej będzie ciężko, nie? Z chwilą oddania mostu będzie problem tutaj z nami. Myślę, że spółdzielnia po prostu zniknie.
Samorządowcy z Brzegu Dolnego chcą wykorzystać wyjątkową okazję. I przystań, i prom, wszystko się przyda.
To miejsce idealnie nadaje się na marinę, nawet na statki pasażerskie, które mają tu po co przypłynąć, mianowicie nasze zabytki, a nieodległy Lubiąż jest naprawdę miejscem, gdzie wrocławianie czy wszyscy wodniacy powinni być.
Prom ma być jedną z atrakcji mariny, zwłaszcza że starostwo też nie pali się, by oddać go na złom.
Oczywiście moglibyśmy sprzedać prom, ale tego nie uczynimy, ponieważ jest to produkt już historyczny, powiem, ponieważ ten prom pływa w tej miejscowości od roku 1969.
Spółdzielcy muszą teraz błyskawicznie zmienić profil działalności, na przykład obsługa wodnego muzeum. Dni promu są policzone. Ostatni rejs będzie w październiku. Most wprawdzie lepszy, ale tak naprawdę wielu miejscowym trochę będzie szkoda. Brzeg Dolny, Jadwiga Jarzębowicz.